No i po ptakach. Oj, gdy tak sobie w samotności rozmyślam, to dochodzę do przekonania, że trzeba by jednak za mąż wyjść.
Witam wszystkich, nazywam się Ewa Kukuła, mieszkam w Leszczynku i chciałabym się podzielić z Państwem moją pasją, opowiedzieć trochę o niej. Jestem amatorką, aktorką, występuję w teatrach amatorskich kutnowskich, ale tak tytułem wstępu chciałabym powiedzieć o tym, że ta pasja narodziła się już w dzieciństwie. Od zawsze, odkąd pamięcią sięgnę, chciałam zostać aktorką. Kiedy byłam pytana przez ciocię, przez wujków, Ewa, kim będziesz? Moja odpowiedź zawsze brzmiała, będę aktorką. Począwszy od szkoły podstawowej miałam styczność już z różnymi występami na scenie. Pamiętam swoją główną rolę w Kopciuszku. Nawet pamiętam do tej pory, jak wyglądała moja suknia. Poza tym brałam również udział w konkursach recytatorskich, zarówno w szkole podstawowej, jak i w szkole średniej, w akademiach różnego rodzaju. Kiedy wkroczyłam w życie dorosłe, moja pasja aktorstwa została odstawiona na bok, ponieważ założyłam rodzinę i siłą rzeczy nie miałam możliwości już zająć się właśnie występami, aż do tej pory. Właściwie od kilku lat mam kontakt z teatrami kutnowskimi, gdzie udało mi się zagrać w różnych spektaklach. W Kutnowskim Teatrze imienia Aleksandra Fredry grałam rolę pani Dyndalskiej w Damach i Huzarach. W spektaklu Moliera Mieszczanin Szlachcicem grałam rolę markizy Dorymeny. Również występowałam w spektaklach reżyserowanych przez Krzysztofa Rydzlaka, który prowadził Teatr Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Tam również grałam w kilku spektaklach. Muszę powiedzieć, że taką znaczącą dla mnie rolą była rola główna w Ożenku. Wyjeżdżaliśmy z występami do różnych miast, do Warszawy, do Łodzi, do Bydgoszczy. Wszędzie byliśmy oklaskiwani. Publiczność była wręcz zachwycona. Przypominam sobie taką sytuację z Warszawy, kiedy już po zakończonym spektaklu stoimy sobie na zewnątrz, dochodzi do nas małżeństwo, takie seniorów i zachwyceni mówią, no proszę Państwa, my tutaj przychodzimy do teatru w Warszawie, odwiedzamy, chodzimy na znanych aktorów, ich oglądać, ale to, co Państwo żeście zaprezentowali, to po prostu zapiera dech w piersiach. Więc były takie komplementy i to było bardzo miłe.
Od niedawna należę do Teatru Od Jutra i grałam, w kwietniu była premiera, też główną rolę w spektaklu Czekoladki. Chciałabym powiedzieć z tego miejsca, że moja pasja spełnia się teraz, kiedy jestem w wieku senioralnym. Jest to genialne, wspaniałe i taki wniosek się nasuwa, że nie trzeba nigdy rezygnować ze swoich marzeń. Powiedziałabym tak, podążajcie za swoimi marzeniami, one zawsze znajdą drogę. I zachęcam wszystkie osoby, które się wahają, które czują w sobie jakąkolwiek pasję, nie tylko pasję do występowania na scenie, ale również inne, żeby się przełamały, żeby teraz, kiedy jest dużo czasu, kiedy dzieci są wychowane, kiedy nie zawsze musimy zajmować się wnukami, odnaleźć ten czas i poświęcić go tylko i wyłącznie dla siebie. Jest to coś fantastycznego. I mogę powiedzieć, że w moim przypadku moje marzenia o byciu aktorką właśnie się spełniają. Już się przestało nagrywać? <laughs>